Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a w sumie może News Flare nawet bym powiedział. News Flare, ale o tyle skupimy się tutaj na naszej społeczności, na tym, co jest budowane, na tym naszym właśnie Signal Providerze i powiem Wam tak, ja, ja wiem, że może dla niektórych tutaj ten temat był taki troszkę wałkowany, bo znowu Signal Provider, znowu jak gdyby w tej kwestii F T S O i tego wszystkiego, ale skupiam się na tym nie z powodu tego, żeby ciągle o tym tylko mówić i, i, i nic więcej, tylko po to, aby wyedukować wszystkich w kwestii tego, o co chodzi w ogóle, bo to jest bardzo kluczowe, tak? To, co buduje Flare, bardzo mocno, jak sami zauważyliście, opiera się o kwestię właśnie protokołów jak State Connector, o kwestię protokołów właśnie jak F T S O i dzięki temu ten projekt będzie w stanie wnieść tutaj powiew innowacji, tak? Taką typową świeżość, którą można tutaj mm, zobaczyć w takiej klasie projektów, w takiej właśnie klasie projektach i jak sobie popatrzymy, no to o co chodzi z tym F T S O. I znowu wracam do, do tego, co już mówiłem wcześniej, ale tym razem nie skupię się na tym, jak gdyby tych kwestiach tak typowo technicznych, że tam to i to, ale yy, zróbmy na prostym przykładzie tego, co właśnie tutaj zbudowaliśmy, na przykładzie Focusa T S O, omówmy sobie, o co w tym właściwie chodzi. No i takie małe podsumowanie od wczoraj. Jak wiecie, wczoraj ruszyliśmy, także dzisiaj za ile? No teraz praktycznie, tak? Teraz praktycznie już minął jeden dzień i po tym jednym dniu możemy zobaczyć, jak sobie tutaj nasz Signal Provider radzi. Oczywiście nie ma tutaj jeszcze tej, tej nazwy, to wszystko jest w trakcie załatwiania, bo to jest taki żmudny troszeczkę proces, ale to wszystko porobiliśmy. Zaraz powiemy sobie, co już do tej pory się udało zrobić, załatwić, gdzie jesteśmy już listowani i gdzie jesteśmy zweryfikowani. No jak widzimy, te metryki główne sześciogodzinne to jest sześć przecinek cztery success rate tutaj w procentach, tak, no ale tak jak już Wam mówiłem wcześniej, dajemy radę też przebijać to spokojnie dziesięć, dwanaście, czternaście procent na tych krótszych interwałach. To oznacza, że większą ilość par tutaj taką, którą widzicie, będziemy w stanie trafiać, tak? A jak sobie popatrzymy, no to nie wygląda to tutaj wcale źle, tak? Jak pamiętajmy, że my startujemy, pamiętajmy, że właśnie <laughs> działamy dopiero od jednego dnia, tak, tak, tak dokładnie. No i najważniejsza kwestia, my mamy najmniejszą siłę głosów. My mamy najmniej głosów oddelegowanych. Tak? Jesteśmy na ostatnim miejscu, jak chodzi o kwestię siły głosów, a mimo tego, że mamy ostatnie miejsce, no to tu według um, skali tych rewardów mieścimy się na um, miejscu tu osiemdziesiątym piątym, tak? Więc no to jest, myślę, całkiem, całkiem dobrze, tak? Bo pokazujemy, że to spokojnie działa, mm, więc um, Mamy tu ten potencjał, tak? I byliśmy też na miejscu tam osiemdziesiątym, tam jeszcze troszeczkę wyżej, ale to jest kwestia teraz tego, że my musimy nasz algorytm dostosowywać cały czas. Mamy kilka różnych takich koncepcji, jest kilka różnych konfiguracji, czy kilkanaście nawet można spokojnie powiedzieć, różnych konfiguracji, które też trzeba testować. No i to testowanie właśnie odbywa się na takich tych interwałach powiedzmy trzech czy tam sześciu godzin, żeby widzieć dokładnie, czy ta zmiana, czy ta implementacja powiedzmy tych, tych rzeczy, które pozmienialiśmy, czy one mają sens. Jeżeli nie, no to odchodzimy, zmieniamy to inaczej. Jeżeli to ma sens, no to, to wtedy, to wtedy zostawiamy, ale patrzymy, co można tutaj dalej zmienić. No i jak sobie popatrzycie, nie wiem, prosty przykład, tak jak teraz tu włączyłem, polega to na tym, że robimy predykcję ceny. Nie? No i teraz kwestia jest taka, że jak wiecie, runda trwa trzy minuty, więc my mamy półtorej minuty na to, żeby przemyśleć predykcję, jaką chcemy dać. Upakowujemy to w tak zwaną kopertę, żeby tak to obrazowo powiedzieć. Pakujemy to w kopertę i tą kopertę wysyłamy na blockchain. I ta koperta jest otwierana na tym blockchainie. Jest, jest otwierana tutaj. I tam oczywiście mija troszeczkę tro, trochę czasu, ale generalnie półtorej minuty jest na predykcję i półtorej minuty na to, żeby, żeby tą predykcję otworzyć i sprawdzić, nie? Więc my musimy, co musimy zrobić? My musimy tak de facto przewidzieć cenę, jaka będzie za, jeżeli wysyłamy na ostatnią chwilę predykcję, to cenę, która będzie za ponad półtorej minuty jakoś. Więc musimy półtorej minuty w przód przewidzieć, jaka będzie cena danego, danej pary. Czy to tam jak widzicie Cardano, czy to tam, nie wiem, Doge'a, czy to tam Bitcoina, czy to tam Ethereum, X R P i tak dalej. No i na przykład jak sobie tutaj popatrzymy, no to było tak, że na tą rundę, która tak jak powiedziałem trwa trzy minuty, Signal providerzy wysłali swoje predykcje. No i najniższa predykcja, jaka była, która się tutaj łapała oczywiście, bo wiadomo, te predykcje mogą być różne, ale my łapiemy tylko medianę, najniższą i najwyższą wartość. Pytanie, czy się, czy się mieścimy w tym przedziale. No jak widzimy tutaj, najniższa wartość była tam zero przecinek trzy zero jeden trzy siedem dolara. Mediana wynosiła dokładnie trzy zero jeden trzy siedem, a najwyższa była trzy zero jeden trzy osiem. Nasza była trzy zero jeden trzy siedem, czyli idealnie się mieścimy tutaj, więc w tym przypadku łapiemy się na wygraną rundę, tak? Czyli w tej rundzie jesteśmy tutaj, um, łapiemy się po prostu w tym obszarze, który, któremu przysługuje nagroda. I w taki sposób to się właśnie zdobywa. Więc tak jak to Wam chciałem powiedzieć, ta trudność polega na tym, że musimy naprawdę z dużą dokładnością być w stanie to przewidzieć. Jak widzicie, to nie jest tylko na przykład ile będzie wynosiła cena, cena Cardano za półtorej minuty. Mówimy, no trzydzieści centów. No to nie jest trzydzieści centów, to jest coś do pięciu miejsc, jak widzicie, do pięciu miejsc po, po przecinku. Tak samo na przykład z kwestią, kwestia ceny X R P, nie? Tak samo tutaj. Tu musimy być w stanie przewidzieć co do tych tam pięć zer, no to jest co? Co do tych stu tysięcznych dolara jesteśmy, musimy to być w stanie praktycznie przewidzieć. I tak jak powiedziałem, im większa siła głosu, tym większa siła przebicia tutaj w tym wszystkim. Tak jak na przykład widzicie tutaj, no tu praktycznie idealnie się złapaliśmy, ale są takie, gdzie są minimalne, minimalne tutaj odejście od tego wszystkiego. Oczywiście minimalne mówię w kwestii takiej, że to jest tam, nie wiem, czwarte, czwarte miejsce po, po przecinku, tak? I, i, i tutaj inni są po prostu bardziej celni, ale tak jak powiedziałem, no, są metody, żeby to dopracować, ale jest to oczywiście trudna sprawa i żeby każdy miał tutaj tą świadomość, że to, co teraz robimy, to jest naprawdę już bardziej skomplikowana kwestia, więc yy, potrzebujemy teraz troszeczkę czasu na to, żeby to móc doskonalić, bo właściwie teraz dopiero od wczoraj, równo od wczoraj, mamy możliwość zbierania danych tutaj na żywo z tego blockchaina. Jakbyśmy sobie popatrzyli na przykład na, na Coston dwa, no to Coston dwa tutaj daje totalnie jakieś, no może nawet bez sensu, jak sobie, ale popatrzcie, mamy tylko takich trzech testowych providerów, więc jakby oni kon- konkurują um, ze sobą. Tych providerów tu jest oczywiście, no tam powiedzmy czterdzieści, tak, jeden, ale tak de facto ci trzej, oni mają większą siłę głosu, bo oni mają tu po osiem milionów oddelegowane. Jak sobie popatrzycie tokeny, więc ich siła głosu to wynosi ile? osiem, aż osiem miliardów, przepraszam, tak? osiem miliardów, dokładnie. Więc oni właściwie tutaj rządzą w tym wszystkim, nie? osiem miliardów mają yy, dla siebie, czyli są najsilniejsi. To, co oni powiedzą, to, to jest tutaj prawdą. Więc yy, testowanie na Costonie jest o tyle problematyczne, że nie ma jak tego zrobić i tak właściwie dopiero tutaj to widać. Na przykład taka ciekawostka jest fajna, że dopiero na sieci Flare, jak ruszyliśmy na mainnecie, dopiero tutaj możemy wysyłać predykcje odnośnie ceny Flare, bo na sieci Coston dwa tej testowej tego nie ma. Więc dlatego to jest taka, taka zmiana. Jak sobie popatrzycie, to Signal Provider działa. E, cały czas jest contract call e, success tutaj, tak? Czyli wygląda na to, że nie ma żadnego, żadnego problemu. Oczywiście to jest kwestia taka, że czasami kwestia tej, tej um, dostępności, która jest, ona nie jest sto procent. U nas na przykład, jak sobie popatrzymy, czekaj, gdzie my jesteśmy tutaj, gdzieś byliśmy, setne miejsce na, według tego, nie, siły głosu, więc jak popatrzycie, my praktycznie dwukrotnie odstajemy od nich tutaj, tak? My, my, no to jest spora przepaść, mamy dwanaście i pół um, tutaj miliona tokenów, a ci kolejni mają już dwadzieścia, tak? Więc no sporo więcej. Jak sobie popatrzymy tutaj, no to mamy dostępność. Ok, tu jest dostępność sto procent, no ale na przykład jak zmienimy sobie interwał na, ok, też sto procent, też sto, teraz sto procent, ok, ale tam było, o, na przykład popatrzymy, to mamy tam minimalnie dosłownie jakieś tam osiem dziesiątych procenta niedostępności, no ale to wynika z tych różnych właśnie zmian. Czasami jest taka sytuacja, że może się tutaj coś spóźnić z wysłaniem predykcji, więc wtedy jest jak gdyby odrzucenie kontraktu, jeżeli zrobimy to nie na czas. No i z tego wynika po prostu brak tej dostępności na sto procent, ale tak jak powiedziałem, to jest kwestia taka, że to jest wszystko do dopracowania.
Ale jakby nie patrzeć, to dostępność jest na ten moment, jak popatrzymy na interwał um, sześć godzin sto procent, tak? Na interwał powiedzmy całego dnia jest praktycznie też sto procent. Dobra, co jest ciekawe, no to też pytaliście, zaczęliśmy się już tutaj listować, tak? Czy na właśnie Flare Builders, też fajnie, tak jak już wcześniej wspominałem, że dali nam naszą taką subdomenkę typowo po polsku, więc to jest, myślę, fajny też ukłon w stronę polskiej społeczności, ale to jest dzięki nam, tak? Dzięki społeczności dało się to zrobić. Tu jest przekierowanie do nas, jest tutaj komentarz, jest to, jesteśmy tutaj uznani jako po prostu dostawcy danych, tak? Czyli signal providerzy. Kolejna kwestia, Jean tutaj też na swojej stronie nas umieścił, też Was zachęcam, żeby sobie zobaczyć tutaj do niego na profil. Jego analizy też są bardzo fajne, konkretne, poprawne, naprawdę bardzo wartościowe, jeżeli chodzi tutaj o cały ekosystem, o to, co się tu aktualnie dzieje, czy to Flare, czy to właśnie Songbird. No i tak, na swojej stronie on też ma takie metryki. W tych metrykach też już jesteśmy listowani normalnie. Więc yy, tak, to jest też tutaj, poczekajcie, może się tutaj znajdziemy. Ok, dobra, poszukałem tutaj Focus T S O, też już jesteśmy normalnie widoczni, też już jesteśmy e, listowani, przeszliśmy, tak, jest listed, tak, jesteśmy oznaczeni. E, tutaj są troszeczkę inne metryki, tak jak widzicie, no myślę, że wypadamy tutaj całkiem, całkiem dobrze w tym wszystkim. E, kolejna kwestia, na Flarepedii, tak samo, tak, Flarepedia, czyli jakby taka, powiedzmy, <laughs> Wikipedia dla tutaj tematów związanych z Flarem. Tak samo mają tutaj swoją stronę, na stronie też jesteśmy jako F T S O Providers, też tutaj jesteśmy listowani, też można już nas zobaczyć, także jesteśmy już zweryfikowani w tych różnych miejscach. Oczywiście ja też widziałem, pytaliście odnośnie Bifrosta, czy już jesteśmy? Nie, jeszcze nie jesteśmy, będziemy, bo to jest kwestia, tak jak zobaczcie tutaj, czy Bif, no, czy no powiedzmy Bifrost Verified, nie, jeszcze nie, bo to jest troszkę bardziej żmudny proces, ale to jest w trakcie załatwiania. Robimy tutaj to wszystko, więc, więc tak, to tutaj, to tutaj trwa normalnie, to się tutaj dzieje, wszystko już podpięte, tak. I teraz możecie sobie też wejść, możecie nas ocenić na Flarepedii, tak, jak ktoś będzie po prostu ze społeczności niepolskiej wchodził, zobaczy tutaj nasz ten, może zobaczyć, jak, jak jesteśmy oceniani, także zachęcam Was do zostawienia tej oceny dla naszego projektu. Będzie nam na pewno miło i też to po prostu pomoże podbudować, podboostować to, to, co, to, co robimy. Także dobra inicjatywa. No i myślę jeszcze taka jedna kwestia, bo im więcej w tym jesteśmy, bo im dłużej na ten temat rozmawiamy, to myślę, że więcej też każdy rozumie, o co chodzi. I na przykład taki blog, jak tutaj był, w sensie taki artykuł na blogu, mm, gdzie mamy Kraken kontra F T S O. No i też pewnie większość z Was mogła myśleć, ok, ale o co chodzi w ogóle z tym wszystkim, tak? Co ma za znaczenie jakiś tam F T S O i na przykład jakiś tam Kraken? No jak popatrzymy, to co Wam teraz powiedziałem, tak? Że ten cały system F T S O jest po to, aby stworzyć sieć zdecentralizowanych orakli, które dostarczają dane na blockchain, no i wiadomo, że to jest nie do zmienienia, tak? Jeżeli myśmy wysłali na przykład dla odnośnie X R P tutaj, tak, powiedzmy, tak, wysłaliśmy taką predykcję i ogólnie inni prowajderzy też, więc generalnie powiedzmy mediana całego systemu na ten moment na osiemnastą trzydzieści jeden i trzydzieści sekund trzydziestego pierwszego lipca była taka, że w tym momencie, w tym czasie, jak jest ten timestamp, wynosiła zero przecinek sześć dziewięć siedem cztery cztery. Tyle to wynosiło, tak? No i teraz kwestia, o co chodzi z tym wszystkim? No i tu było właśnie w tym artykule jest porównanie tego, jak system F T S O jest dokładny z predykcjami, jeżeli chodzi na przykład o te wartości, które potem sczytamy sobie z giełdy. I to akurat był właśnie wzięty Kraken. Czyli to pokazuje, że ten system predykcji, te algorytmy, które tutaj działają w całym systemie F T S O, jest praktycznie tak samo, tak samo dokładny i odzwierciedla rzeczywistość, która jest. Więc to jest po prostu pokaz. Tylko że mamy taką różnicę, że tu mamy cały system, jak widzicie, zdecentralizowanych orakli, tam powiedzmy sto, no to jest więcej nawet teraz, tak, niż, niż, niż sto. Właściwie te sto się liczy, ale tak naprawdę jest tego dużo więcej. Jak widzieliście sto czterdzieści, sto trzydzieści sześć powiedzmy, tak. Wiadomo, nie wszystkie działają, ale tam powiedzmy sto, sto trzydzieści myślę spokojnie działa. Nie wszystkie oczywiście wysyłają predykcje na blockchain, ale zakładam, że większość tu będzie w stanie spokojnie jakby wznowić tutaj swoje funkcjonowanie. No i ta cała sieć dostarcza zgodną cenę do tego, co było na scentralizowanej giełdzie. No i to jest właśnie ten plus tego wszystkiego i to jest na przykład to, co też robi Chainlink, tak? Czyli powiedzmy, bo to jest taki myślę znany przykład, gdzie macie dostęp do niezawodnych danych, ale które nie są generowane w sposób taki powiedzmy autorytarny, tylko w sposób zdecentralizowany, gdzie więcej podmiotów bierze udział w predykcji, w szacowaniu tego i koniec końców potem robimy porównanie, czy faktycznie tak było. No i patrząc na przykład na cenę na Krakenie, tak, tak to, tak to wyglądało. Jesteśmy tutaj, w całym systemie jest praktycznie mm, bardzo dobre od, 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 odwzorowanie tego wszystkiego i można powiedzieć, że praktycznie nie ma żadnych większych, właściwie żadnych różnic tutaj nie ma. Nie? Więc teraz pytanie, czy lepiej czerpać na przykład do różnych aplikacji, czy tam portali, czy innych tam rozwiązań, czy lepiej czerpać dane z jednego źródła, które można zmanipulować bardzo szybko, czy brać to właśnie ze zdecentralizowanej sieci, która dostarcza wiarygodne dane właśnie w czasie rzeczywistym. Raz na trzy minuty mamy, jak sobie zobaczcie, te, te, te rundy trwają co trzy minuty, tu jest, nie? O, pięćdziesiąt osiem, zero jeden, dwadzieścia zero jeden, dwadzieścia zero cztery będzie kolejny, tak? Tak i tak dalej. Co trzy minuty mamy update ceny dla tych wszystkich, dla tych wszystkich par. I oczywiście to jest tylko kwestia użycia tego w parach krypto, ale takie dane attestation też providerzy będą mogli dostarczać, um, czy w ogóle no po prostu cały system F T S O będzie mógł dostarczać um, różne dane. Nie, to nie jest tylko powiedziane, że, że to będą dane jak na przykład wyceny. To na ten moment to są wyceny, ale to mogą być jakieś różne inne dane, typu nie wiem, kto wygrał mecz taki i taki, nie? To lepiej mieć jak gdyby to potwierdzone w wielu miejscach niż załóżmy tylko w jednym, w jednym jakimś, na jakiejś jednej tam platformie. Jeżeli oczywiście mówimy o potencjalnych użyciach tutaj technologii blockchain. Także tych możliwości jest mnóstwo. Póki co jakby mówię, skupiamy się i ograniczamy się do krypto, ale to nie jest tylko tak, że to tylko i wyłącznie krypto tutaj będzie tym takim miejscem, gdzie, gdzie tutaj jak gdyby kwestia orakli, kwestia właśnie takich danych znajdzie swoje zastosowanie. Także zaczynamy z tym wszystkim, tak jak wam powiedziałem, my ze swojej strony jako Focus Team, jako tutaj Focus F T S O czy Focus T S O um, działamy, rozwijamy, mamy do zrobienia wiele rzeczy. Oczywiście wiemy, jesteśmy chętni do tego, żeby to robić, mamy bardzo dużą motywację, żeby to robić, dlatego tutaj, dlatego tutaj, tutaj działamy, nie? Działamy z tym wszystkim, więc e, tak, możecie się spodziewać, że tutaj ten rozwój będzie też dosyć szybki, bo chcemy to jak najszybciej rozwinąć, jak najszybciej poprawić, co jest do poprawienia, no i, i działać. Także jeszcze raz dziękujemy za wasze wsparcie, no bo gdyby nie to wsparcie, to nie byłoby nas tutaj w tym miejscu, nie uzyskalibyśmy odpowiedniej liczby głosów, żeby w ogóle wskoczyć na tą whitelistę i móc zacząć tutaj doskonalić ten, ten cały, cały algorytm, cały schemat, który jest tutaj do, do utworzenia jeszcze. Dzięki, jeszcze raz dzięki naprawdę i to tyle. Z tym was zostawiam i napiszcie w komentarzu, co, co o tym sądzicie. Czy nie wiem, spodziewaliście się czegoś innego, czy jak w ogóle się czujecie z tym, że udało nam się to osiągnąć. Także jestem ciekaw, jak ja, jaka jest wasza tutaj reakcja, jaka jest tutaj wasza opinia. Piszcie, piszcie w komentarzach, dyskutujmy, bo to zawsze buduje, to zawsze pomaga tutaj, pomaga się rozwinąć i myślę, że w tym kierunku powinniśmy tutaj iść i w to powinniśmy celować, żeby była dobra edukacja, żebyśmy byli w stanie dużo rozumieć, żebyśmy byli w stanie się wzajemnie wspierać. Także z tym was zostawiam. Dzięki wam bardzo. Trzymajcie się. Hej.